Nie wiem, dlaczego nie działa utwórz posta. Hmm, według I M G W dzisiaj ma śnieg pada, zwłaszcza w Polsce północnej, częściowo południowej, jak i północno-wschodniej. W nocy natomiast w większości kraju poza opadami śniegu pojawi się naprawdę tęgi mróz i możliwe gęste mgły. Według I M G W u nas na Kujawach nawet minus dziewięć stopni Celsjusza w nocy. Jutro klasycznie według I M G W ma śnieg padać w większości kraju. Piątek na sobota ma być minus osiem i śnieg bezpośrednio z konwekcji. <clears throat> Sobie prognozę dla Kujawsko-Pom-, prognoza dla Kujawsko-Pomorskiego jest tutaj na dzisiaj. Po południu i wieczorem zachmurzenie duże, miejscami słabe opady śniegu, temperatura maksymalna minus dwa do minus jeden, wiatr słaby, okresami umiarkowany, południowo-zachodni. Noc. Zachmurzenie duże, minus osiem, minus sześć, widzialność mgła, możliwe opady śniegu. pierwszego grudnia, w nocy zachmurzenie umiarkowane duże, miejscami mgła marznąca i ograniczająca widoczność do dwustu metrów, lokalnie możliwe słabe opady śniegu, temperatura minus osiem, minus sześć. W dzień zachmurzenie duże z większymi przejaśnieniami, lokalne możliwe przelotne opady śniegu, temperatura maksymalna, e, minus jeden, zero, wiatr przeważnie słaby, południowo-zachod-, północno-zachodni. A piszcie jak tam u was, widzowie kochani. Umiarkowane duże okresami opady śniegu, minimalna minus pięć do trzech, minus pięć do minus trzech. Zachmurzenie przeważnie duże w sobotę, okresami opady śniegu, miejscami na otoczeniu umiarkowanym, temperatura minimalna minus dwa, minus cztery, minus cztery, minus dwa. Sobota na niedzielę, niedziela. Niedziela na poniedziałek, poniedziałek, zachmurzenie duże, większa miejscami przelotne opady śniegu, minus sześć do minus czterech, maksymalna minus trzy, minus jeden, wiatr słaby, umiarkowany z kierunków już zachodnich.
I ostatni termin, czyli poniedziałek, niedziela, poniedziałek, wtorek, wtorek, środa, czyli Mikołajki. Zachmurzenie duże większymi przejaśnieniami, miejscami przelotne opady śniegu do minus jednego. Zachmurzenie duże z większymi przejaśnieniami, miejscami przelotne opady śniegu. Minimalna minus pięć, minus trzy, maksymalna minus jeden, zero. Sobota u nas niby deszcz ze śniegiem, przynajmniej według prognoz. Niedziela ze śniegiem. Poniedziałek minus jeden, wtorek minus dwa, środa zero. I od zachodu będzie wchodził front ciepły, a w zasadzie powinien się wycofywać, bo wiatr ma być południowo-wschodni. Także jeśli będzie tu ponad dwa tysiące wyświetleń, robię coś ciekawego. Oczywiście można zapraszać ludzi na transmisję, można, jak zawsze można zadawać pytanka. Jak to ja mówię, nie ma pytań, nie ma pytań bez odpowiedzi. Można po prostu w świecie zadawać pytania, rzecz jasna.
Prognozę zapodałem. No, prognozę zapodałem. To będzie głównie transmisja taka poświęcona głównie prognozom, aczkolwiek również będzie to transmisja, która będzie również poświęcona sytuacji synoptycznej, zdrowiu. Nie tylko można zadawać pytania. Oczywiście naturalnym będzie to, że będzie, że będzie retransmisja. Zadawajcie pytanka, bo się nudzi. Także można zadawać pytania, bo się nudzi, więc można pytania zadawać. I no. Zachęcam również do lajkowania transmisji, do udostępniania tej transmisji i tak dalej. Transmisje nie będą u mnie na kanale niestety zbyt często, głównie z tego powodu, że mam szkołę w weekendy. Także no po prostu nie będzie nawet możliwości, nie będzie nawet możliwości, żebym robił transmisję na żywo. No chyba, że jutro bezpośrednio, jeśli pogoda pozwoli, to z Bydgoszczy Leśnej poleci transmisja. No zobaczymy. Nie wiem. Jeśli poleci transmisja na żywo, to być może po prostu w świecie poleci ona bezpośrednio z Bydgoszczy Leśnej. No ale ja jak to ja, po prostu w świecie zobaczymy. Macie również link. Macie link do Discorda. Nudy są. Przyznam szczerze, że są po prostu nudy. Przyznaję, że są nudy. I to przyznaję dosyć boleśnie, że są po prostu totalne nudy. Tyle w temacie.
No nie wiem, co by tu zrobić, więc popatrzcie sobie trochę na transmisję z gry. dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć i piętnaście. dwadzieścia siedem, dwadzieścia, szesnaście. trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden. Brakuje trochę gwoździ. No spoko. Ale i tak lepszy rys niż nic. osiem poszło, to będziemy mieli dwadzieścia sześć. Tu macie trochę z telefonu transmisję z gierki. Zadawajcie pytania. Można udostępniać transmisję na żywo, gdzie się da. Zapraszam również na Discorda. Link będzie w opisie. Tu macie prognozę. Ja ogarniam kil-, ja ogarniam, ogarniam kilka rzeczy naraz, ale możecie zadawać pytania. Możecie zadawać pytanka. Ja chętnie na wasze pytania poodpowiadam. Oczywiście nie wszystkie, ale większość. To nie transmisja, która będzie miała około godziny. Znaczy, czysto hipotetycznie będzie miała godzinę. Mam pięćset dziewięćdziesiąt cztery, a tu mam osiemdziesiąt trzy. Możecie udostępniać transmisję, zadawać pytanka, na najciekawsze pytania poodpowiadam. Będę musiał sobie O B S zainstalować raczej, żeby transmitować na żywo gry. Jeszcze dzisiaj jak się wyrobię, jak się spakuję, to być może będzie transmisja na żywo bezpośrednio z komputera. Ale jeszcze zobaczę, bo już jest trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta, siedemnasta, osiemnasta. pięć i pół godziny zaledwie, jest osiem. Miałem osiem godzin, stało pięć i pół godziny. Ładnie.
A macie trochę z gierki na koniec, co mi szkodzi. Kolejna misja Johana wykonana. Pięknie. Kolejne parowozy, kolejne spalinówki właściwie wjeżdżają. Czy pojawią się odcinki z Train Station? Najprawdopodobniej tak, ale nie jestem w stanie powie-, ale nie jestem w stanie wam powiedzieć kiedy. To co? Lecimy tu, widzowie, po trzy tysiące wyświetleń? Zapraszam. Link macie. Link macie bezpośrednio tutaj. Jeszcze będzie link w komentarzu, ale ten link w komenta-, ale ten link w komentarzu pojawi się tak naprawdę. Tak naprawdę ci powiem tyle. Przerzucę na swoją twarz. Na pewno będą shorty odnośnie tirów, ciężarówek, bo ten ka-, to na kanale jednak dobrze się sprzedaje. Na pewno będą co najmniej w tym roku jedna bądź dwie nowe nuty na kanale. Oczywiście będzie to nuta świąteczna z racji tego, że idą święta. Planu na przyszły rok poza nagraniem remontu rowerów linii dwa osiem jeden czy vlogów z trasy na razie nie mam. Nie będę pod koniec listopada planował przyszłego roku, bo to może być różnie. Wiele będzie zależało od tego, jak będę mieć w ogóle po świętach ułożony plan zajęciowy lekcyjny. Bo jak będę miał zajęcia na przykład e, od piątku do niedzieli całe tygodnie, no to wtedy tras weekendowych na pewno nie będzie. Będą trasy, ale w tygodniu. Wiele zależy od tego, jak po feriach w marcu będę mieć ułożony plan zajęciowy w szkole policealnej, do której jestem jako technik terapeuta zajęciowy. Jeżeli, jeżeli plan będę mieć dobrze ułożony, na przykład, że będę miał zajęcia tylko i wyłącznie w tygodniu, co dwa tygodnie na przykład, albo co, co tydzień mam cały tydzień, piątek, niedziela, a potem na przykład tylko sobota albo tylko niedziela, no to trasy na pewno będą w weekendy. Będę wracał w sobotę do domu, z racji tego, że od nowego roku mają wrócić autobusy.
Ale też piszcie, co wy chcecie na kanale. Jestem do waszej dyspozycji. Możecie pisać na transmisji lub po transmisji, w retransmisjach, pisać w komentarzach, co chcecie zobaczyć na moim kanale, a to, co się da, to się spróbuję dostosować. To, co się da. No bo nie zawsze się da nagrać, nie zawsze się da nagrać po prostu w świecie, kochani widzowie, nie zawsze da się nagrać wszystko. Ktoś tam w tym roku proponował FNAFa, ktoś proponował jakąś inną grę, ale wobec licznych, wobec tego, że mam nieco starszy komputer, to mój komputer takich typu gier nie uciągnie. Więc jeśli chcecie z czegoś gamingi, to zapraszam, ja idę kręcić odcinek. Do zobaczenia.